A Oscar trafia do żadnego innego kraju.
Zszokowało mnie, że film zdobywający Oscara otrzymuje tyle uznania i jest nazywany wspaniałym przez tak wiele osób. I to ma być film oparty na faktach, ale kiedy tam pojedziesz, zobaczysz, że fakty są zupełnie inne. Po pierwsze. I po drugie, zauważasz też, że żaden dziennikarz nie przyjechał, żeby sprawdzić te drobne fakty. Ten film właściwie dał certyfikat kulturowy podczas tej wojny w Gazie, żeby pisać i mówić wszystko, co chcesz o Żydach.
Jestem zachwycona, że w naszym programie mamy w tym tygodniu znaną autorkę bestsellerów, która napisała 7-9 książek w różnych językach. Tuvia Tenenbom, dziękuję, że jest pan z nami.
Dziękuję za zaproszenie. To dla mnie zaszczyt być z panią. Jest pani niesamowitą kobietą, piękną kobietą.
Proszę. Dobrze. Dziękuję. Jesteś wspaniały, Tuvia, Tuvia. Zbliżamy się właśnie do sezonu oscarowego. A powodem, dla którego chciałam cię przeprowadzić wywiad i porozmawiać z tobą, jest to, że w ostatnich tygodniach obaliłeś pewne mity. Film Nie ma innej ziemi zdobył w zeszłym roku Oscara za najlepszy film zagraniczny. Wiesz, stworzony przez Palestyńczyka i Izraelczyka. Cały film opowiada o osadnikach i oczernianiu osadników w Judei, Samarii, na zachodnim brzegu oraz o tym, jak okropnie traktują lokalną palestyńską ludność. A film dla tych, którzy zdecydują się go obejrzeć, to po prostu jedna niesprawiedliwość po drugiej wyrządzana tym biednym ludziom. Ale ty, Tuvia, postanowiłeś naprawdę zbadać, kim są ci ludzie. I naprawdę chcę usłyszeć od ciebie, co odkryłaś.
Tak, przede wszystkim film, tytuł filmu po angielsku to No Other Land, a ten Oscar za ten rok za najlepszy film dokumentalny.
Film dokumentalny?
Numer 1 wśród filmów dokumentalnych. To nie jest tylko film, to nie jest fikcja, to jest dokument, co oznacza, że wszystko, co jest w filmie, musi być prawdą. W przeciwnym razie nie masz tego.
Oczywiście.
Więc akurat byliśmy z moją żoną Hedzi, którą znasz w Izraelu. I w tym czasie akurat byliśmy w Susi, czyli w osiedlu Susia. To jest piękne miejsce.
Tak.
A następna książka będzie o osadnikach.
Tak.
A po angielsku będzie się nazywać Przepraszam, czy to twoje?
Dobrze.
Więc to jest ta książka, ale jeszcze nie jest dostępna. To trochę potrwa. W każdym razie, więc Miejsce kręcenia filmu Nie ma innej ziemi przypadkowo było tuż obok Susi.
Prawda?
W miejscu zwanym Mosli. Zostało to nakręcone w wiosce zwanej Atuani, która znajduje się obok Czabat Maun, czyli farmy Maun. A część Masafer Yatta to zbiór prawie 20 różnych wiosek położonych w pobliżu miasta Jata, palestyńskiego miasta Jata. Więc sam film, jeśli go obejrzysz, przynajmniej moim zdaniem, z perspektywy dramatu, z perspektywy zainteresowania, z perspektywy filmu, to powinno poruszać, filmy powinny poruszać. Ale to jest w rzeczywistości bardzo nudny film. To niesamowicie nudny film. Ale to jest moja ocena i możesz się z nią zgodzić lub nie zgodzić. A film jest finansowany przez Norwegów, to palestyński film. I we współpracy z częścią Izraelczyków, a szczególnie głównymi postaciami w filmie są dwaj reżyserzy i aktorzy. Jednym z nich jest Basil Adra, a drugim Yuval Abrahami, chyba Izraelczyk. Więc co powiedział film? Oczywiście od samego początku właściwie już znasz zakończenie. Pokazuje Izraelczyków jako zasadniczo szatańskich. To znaczy zabijają, strzelają, burzą domy, w których mieszkają ludzie, niszczą mienie i naprawdę lubią zabijać ludzi. Powinni używać broni i zabijać ludzi. Bez żadnego powodu, czy to osadnicy, czy żołnierze. I to widać od samego początku, co oznacza, że tak naprawdę film nie ma prawdziwego przesłania. Wiesz, dokąd to prowadzi i jest bardziej dramatycznie, ale zapomnij o tym. Jesteśmy na miejscu. Powiedziałem, chodźmy sprawdzić to miejsce. Twierdzą, że rząd Izraela albo administracja cywilna, jak ją nazywamy, która jest częścią armii, burzy i zburzyła domy, które zostały zbudowane, Bóg wie kiedy, w 1900 którymś roku, wiesz, wszystkie te stare domy i stare budynki zupełnie bez powodu. Więc idę tam, żeby to zobaczyć. I jest tam miejsce, gdzie trzymali gruzy po tym, co Izraelczycy faktycznie zburzyli. Więc idę zobaczyć te gruzy, żeby zobaczyć, z czego są zrobione. I kiedy patrzę na te gruzy, widzę na nich takie tabliczki, takie rzeczy, które są do nich przymocowane. Zbudowane przez Unię Europejską, przez Unia Europejska. Unia Europejska na przykład nie istniała w 1900 roku przed ustanowieniem państwa Izrael.
Zgadza się.
To znaczy to wszystko, wiesz, to nie jest, a ten materiał jest bardzo cienki, to nie jest aż tak drogie, wiesz, bo chcieli to zrobić szybko, żeby ustalić fakty na miejscu. Europejczycy chcieli poznać fakty na miejscu i to zrobili A jeśli byłeś na zachodnim brzegu albo w Jodzie, Shimonie, Judei i Samarii, czy jakkolwiek to nazwiesz, w rejonie osiedli, jeśli tam byłeś, wiesz, że to jest wszędzie. Unia Europejska buduje.
To prawda, budynki Unia Europejska są wszędzie.
Wiesz, Unia Europejska nie ma nic innego do roboty z pieniędzmi, tylko budować miejsca dla Palestyńczyków. Gruzy nie pochodzą z 1900 roku ani sprzed powstania Izraela, wbrew twierdzeniom Palestyńczyków. To jest pierwsze kłamstwo, które widzisz. Widzisz też inne rzeczy. Na przykład film twierdzi, wiesz, film pokazuje, przede wszystkim film pokazuje dom Basila Adry, który jest głównym bohaterem filmu, a dom wygląda na okropne miejsce.
Prawda?
Okropne miejsce. Ciemno, biednie, brudno. To znaczy to dlatego, że jest tam tak biednie.
On właściwie mieszka w chacie. To jest to miejsce? Dobrze.
To jest miejsce akcji filmu.
Dobrze.
Więc poszedłem zobaczyć, dogadałem się z kimś i chcemy zobaczyć dom Basila Adry, albo Basila al-Adry, jak się to mówi po arabsku. Więc dom Basila al-Adry wcale nie jest ciemny. Jest pełen światła. To nie jest chatka, to piękne miejsce, wspaniałe miejsce, niesamowite miejsce.
Więc co było w tym filmie? Więc co oni nagrali w tym filmie? Czyjś inny dom? Albo jego plecy, albo jego tylną chatkę z ogrodu?
Więc jeśli porównasz film, obraz w filmie i rzeczywistość, dom pod względem struktury wygląda tak samo. To musi oznaczać, że albo wszystko zostało sfabrykowane w filmie, albo Basil al-Adra faktycznie przeprowadził poważny remont własnymi rękami.
Prawda?
A więc mamy tutaj film, który rzekomo pokazuje Izraelczyków, Żydów burzących domy. A tutaj mamy głównego bohatera, wiesz, Basila al-Adrę. A Basil al-Adra był zajęty remontowaniem swojego domu. W tym samym czasie mówi, Izraelczycy burzą.
Prawda?
To jest niesamowite. Kiedy widzisz takie rzeczy, po prostu jesteś zdumiony. No wszystko jest w zasadzie niczym. Tam jest pragnienie. Na przykład w filmie są dwie postacie. Kobieta, która jest matką kogoś, kto został ranny przez Izraelczyków, rzekomo w wyniku izraelskiego ostrzału, a potem zmarł 2 lata później, a jego imię to Arun, a jego matka nazywa się Hum Arun. Matka Aruna to jest Remain i jest jedną z najbardziej przekonujących postaci w filmie i mieszka w jaskini ze swoją rzekomą córką. Małą córką, małą, młodą, piękną bezpośrednio.
Okej.
Więc idę do jaskini, żeby zobaczyć jej jaskinię, tę okropną jaskinię, która wygląda tak w filmie. Tak straszna. Ale w rzeczywistości to nie jest okropna jaskinia, to naprawdę piękna jaskinia pomalowana na biało z boku. Tam jest ogromny ekran telewizyjny. Wiesz, wszystko tam działa jak należy, tak jak powinno być, wiesz, czy w pięknym domu.
Oni też zrobili remonty?
Próbowałem ją sfotografować w domu. Nie, nie, nie możesz zrobić zdjęcia, mówi. Dlaczego nie?
Mówi, wiesz, ludzie tu przychodzą, zagraniczni dziennikarze robią zdjęcia, a nikt mi za te zdjęcia nie płaci.
Ach.
Musisz jej za to zapłacić. Robisz jej zdjęcie, musisz jej zapłacić.
Zgadza się.
Bardzo dziękuję. A potem mówi, to tak jak to, co zrobił mi Basil El Adra. Obiecał mi, że jeśli zagram w jego filmie, po tym jak wyświetli film, to pójdzie do
Oscarów.
Dostałeś Oscara, a on puszcza ten film wszędzie. I miałem dostać 50% pieniędzy, które wpłyną, a do dziś nie dostałem ani grosza.
Wow.
Więc widzisz już, jak działa film i system. Zapłacił tej kobiecie. Albo obiecał zapłacić tej kobiecie, powiedzmy to tak, 50%. Ale jak powinno być, wiesz, odpowiednie standardy dziennikarskie. Oczywiście zadzwoniłem do Bazylego, mam jego numer telefonu, zadzwoniłem do niego i powiedziałem, że chciałbym się z nim spotkać. Mam do ciebie kilka pytań. I on powiedział, że nie chce rozmawiać. Potem wysłałem mu wiadomość i napisałem do niego: jedną z rzeczy, które chcę z tobą zweryfikować, są różnice między twoim domem w filmie a prawdziwym domem młodości. One nie są takie same. I po drugie, chciałem z tobą porozmawiać o niektórych osobach z twojego głównego zespołu, z twoich aktorów. Wiesz, kto mi powiedział? Nie powiedziałem, och, że obiecałeś pieniądze. 50%, a nie zapłaciłeś ani grosza i daję ci szansę na komentarz. Nie odpowiedział.
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że nie.
Więc
Więc postąpiłem zgodnie z tym, co dziennikarstwo powinno robić. I to, co mnie zaszokowało, to fakt, że oto film, który zdobywa Oscara, to niesamowite aktualizacje od tylu osób, jak wspaniały jest ten film. I to ma być oparte na faktach, ale kiedy tam jedziesz, widzisz, że fakty są zupełnie inne. Po pierwsze i po drugie, zauważasz też, że żaden dziennikarz, czy to z New York Timesa, czy z Guardiana, czy skądkolwiek chcesz, nie przyjechał sprawdzić tych drobnych faktów.
Och nie, oni już tego nie robią.
Podejrzane wybawienie i inne okropne rzeczy, które odkrywasz. Tak, jest pewna historia między Atuani, czyli nazwą tej wioski, w której ono mieszka, a sąsiadem, którym jest Faram z Maon. Wiesz, osadnicy, którzy pojawiają się w filmie, są zasadniczo przedstawiani jako najbardziej okropni, satanistyczni ludzie, stworzenia, ale to miejsce ma swoją historię. I częścią historii tego miejsca jest to, że ludzie po stronie Herab poszli do Maonu i zaczęli strzelać do ludzi. I niektórzy zostają zabici podczas strzelaniny, a niektórzy ranni. Tego fragmentu nie widzisz w filmie. Takiej historii między tymi dwoma ludźmi nie widzisz w filmie. W filmie widzisz tylko jedną stronę, co uważam za niesprawiedliwe i niedziennikarskie.
Zdecydowanie.
Więc masz film, który jest nudny.
I jest kłamstwem.
Mam na myśli w świecie kultury.
I cała ta sprawa jest kłamstwem.
Sterta kłamstw, sterta kłamstw, nawet drobne rzeczy. To jak w filmie. Basil El Adra mówi, że nie jest żonaty, nawet nie wie, czy się ożeni. Zgadnij, kto otworzył drzwi, gdy wszedłeś do jego domu.
Jego żona.
Wiesz, jego żona może ożenił się po zdobyciu Oscara, nie wiem.
Wyremontował dom, ożenił się, zrobił wiele po Oscarze.
Ale problem polega na tym, że każdy drobny fakt, który widzisz w filmie, w zasadzie nie opiera się na rzeczywistości, na prawdziwej rzeczywistości. Więc to było szokujące zobaczyć, jak bardzo stronnicze są media, jeśli chodzi o Izrael, jeśli chodzi o Żydów. Nawet ten amerykański Oscar, wiesz, więc...
Wiesz, to naprawdę niesamowite, bo my to wiemy. Główne media już od dawna zasadniczo próbują dopasować wszelkie fakty do swojej narracji i nie informować o tym, że ty, Tuvia, który napisałeś książkę Zła Żyda, już kilka lat temu widziałeś na własne oczy produkcję tego rodzaju palestyńskiej narracji ofiary. To nic nowego dla ciebie, jeśli chodzi o tę produkcję.
Tak, ale pamiętasz to pierwszy raz? To pierwszy palestyński film, który dostał Oscara?
Zrozumiałeś?
Jest tu pewna historia.
Tak.
Wiesz, kiedy napisałem Złap Żydów, to było zanim jakikolwiek palestyński film dostał Oscara.
Prawda?
Oto palestyńskie filmy nagrodzone Oscarem.
Tak.
Oscar to amerykańska sprawa.
Zdecydowanie.
To nie jest coś, co pochodzi z Rosji ani z Kazachstanu. Wiesz, no to jest amerykańskie. Powinny być jakieś standardy.
Zdecydowanie.
Jakieś standardy dla kultury. Strony różnych gazet i różnych stacji telewizyjnych, czy coś takiego, żeby wysłać dziennikarza, żeby zobaczyć te drobne fakty.
Tak.
Nikt tam nie idzie ani tego nie robi, co jest przerażające. Mówisz o Oscarze, mówisz o tym typie kultury i wiesz co? Ten film właściwie dał certyfikat koszerności podczas tej wojny w Gazie, żeby pisać i mówić wszystko, co chcesz o Żydach. Wydał certyfikat ostrożności i międzynarodowy certyfikat. Użyj żydowskich terminów, certyfikat ostrożności, dał to złe, ty. Wiesz, to ostrożna pieczątka, w porządku.
Robić otwarte sezony?
Cokolwiek chcesz o Żydach, byleby było to negatywne. Można nie sprawdzać faktów, byleby było to przeciwko Żydom. Właśnie to zrobił ten film. Ten film nie jest tylko o filmie. Ten film trafił do Oscara mimo niskiego poszanowania dla faktów i rzeczywistości.
Tak.
To była pieczęć koszerności.
Możesz być antysemitą.
Tak, absolutnie. To sprawia, że film dokumentalny nie musi już opierać się na faktach i może być po prostu fikcją. Tak jak filmy fabularne, niczym nie różni się od filmu fabularnego. A dla mnie najbardziej niepokojącą rzeczą związaną z Oscarami w 2025 roku jest to, że ten film wygrał. Chodzi mi o to, że sama opowiedziana historia wystarczyła do zwycięstwa. Jak mówisz, film był nudny. Każdy inny film wyjaśniający fakty na inny temat nie wygrałby. Ale to była agenda tak zwanej twórczej społeczności w Hollywood. Ale potem inny film, który wygrał, film fabularny, to był film o Holokauście. I dlatego dzień po rozdaniu Oscarów napisałam tweeta i powiedziałam: ludzie kochają martwych Żydów. Ludzie współczują tylko martwym Żydom, żyjących już niekoniecznie.
Tak, taka jest rzeczywistość. I co ciekawe, nawet Haaretz, przynajmniej w wersji hebrajskiej, nie wiem jak w angielskiej, zanim przyszedł Oscar, wiesz, zanim dostał Oscara, ich krytyk filmowy napisał, to nie jest dobry film. I jeśli dostanie Oscara, bo został nominowany do Oscara, to nie ze względu na jakość filmu, tylko przez politykę z tym związaną.
Haaretz tak powiedział?
To nawet było w Haaretz.
O mój Boże, więc to okropny film.
Nie wiem, czy jest to po angielsku, bo czasami mają inne.
Prawda? Zdecydowanie.
Oczywiście po tym, jak zdobył Oscara, to jakby był najlepszym filmem na świecie, wiesz? Ale zanim zdobyli Oscara, nawet ich własni krytycy mówili, że nie zasługuje na Oscara. Artystycznie mówiąc, zapomnij o faktach, ten film się nimi nie zajmuje. Z artystycznego punktu widzenia to nie zasługuje na Oscara.
Więc możesz zrobić okropny dokument, dopóki jest zgodny lub celebruje politykę postępową,
Antyizraelską.
antyizraelski ruch postępowy, a raczej regresywny, jak nazywam ich w Stanach Zjednoczonych. Opublikuj byle co, a dostaniesz nagrodę.
Tak, i to jest bardzo smutne, ale taka jest rzeczywistość. A druga sprawa, zastanawiam się, żeby poszukać, żeby to napisać. No, jedna część jest do książki, a druga, wiesz, pisałem dla gazety o nazwie Die Zeit, która jest niemiecką gazetą, to taki niemiecki odpowiednik New York Times.
Tak.
Pracuję dla nich, piszę dla nich od 17 lat.
Wow!
To jest centrum lewicy.
Tak.
I zgłosiłem ten artykuł.
Tak.
Zapytałem go na początku, powiedziałem, chciałbyś artykuł o tym filmie, ale on powiedział, Tuvia, śmiało, rób co chcesz. Więc złożyłem artykuł i zrobiłem też porównanie. Poszedłem na żydowski plan filmowy i zobaczyłem żydowskie miejsce, które również zostało zniszczone przez izraelskie siły, przez administracja cywilna.
Zgadza się.
Więc chodzi o to, że administracja cywilna nie burzy tylko palestyńskich, burzy też izraelskie.
Ona burzy nielegalne, nielegalne budynki. Burzy nielegalne budynki.
W obu przypadkach.
W obu przypadkach.
W obu przypadkach administracja cywilna uznała je za zbudowane bez zezwoleń.
Dobrze.
Więc to nie tylko Palestyńczycy, ale także Żydzi. Nikt nie kręci filmu o żydowskim osiedlu, które zostało zburzone. I kto marzy o nakręceniu takiego filmu, nie dostanie Oscara.
Zdecydowanie.
Więc napisałem o tym. A pierwszą rzeczą, którą zrobił mój redaktor w Niemczech, w Berlinie, było to, że natychmiast po przeczytaniu wysłał mi e-maila. Powiedział: Tuvia, uwielbiamy ten artykuł, kochamy go, to niesamowity artykuł. Opublikowali go, a potem zgadnij co? Zdecydowali, mieli spotkanie między sobą redaktorzy i postanowili, że nie możemy tego opublikować. Zapytałem, dlaczego nie? On powiedział: wiesz co, Izrael zaatakował Iran.
Och, to ma coś wspólnego z Susją i osiedlem.
Po pierwsze, co to ma wspólnego z filmem nazywanym filmem zdobywającym Oscara, wiesz, w Masafriacie?
Dokładnie.
Wiesz, z tym. I tak przy okazji wiem, że byłeś w Berlinie przez cały ten czas, ale ja byłem tutaj.
Tak.
Nie podoba mi się sformułowanie, że Izrael zaatakował Iran, ponieważ mieszkam tutaj. I widziałem setki rakiet przelatujących nad moją głową.
Oczywiście.
Zamiast iść do schronu, poszedłem na Dżabal, by to zobaczyć. To był niesamowity pokaz ognia.
Tak.
Setki rakiet przelatywały nad moją głową.
Tak.
O czym ty mówisz? Izrael zaatakował Teheran. I po drugie, co to ma wspólnego ze mną?
Tak, napisałaś artykuł o dokumencie nominowanym do Oscara.
Powiedziałem, musimy poczekać, aż wojna się skończy. Dobrze, ta wojna. 12 dni później wojna się kończy.
Tak.
A potem mówi, ups, zamierzamy to opublikować, a potem nie możemy tego opublikować. Dlaczego nie? Ponieważ Izrael głodzi Palestyńczyków w Gazie. Mówię, zapomnijmy, czy to jest prawda, czy nie.
Dobrze.
Co to ma wspólnego z filmem nagrodzonym Oscarem? Ten artykuł miał być opublikowany w dziale kultury, a nie w dziale wiadomości.
Tak.
Co to ma wspólnego z krytyką filmu?
Tak.
Musieliśmy rozmawiać przez telefon przez 3 miesiące.
Niewiarygodne.
Musieliśmy rozmawiać przez telefon, gdzie wszystko mi wyjaśnili. Mój redaktor wyjaśnił, jeśli opublikujemy ten twój artykuł, który naprawdę mi się podoba, ale jeśli go opublikujemy, to będzie wyglądało tak. Ta strona jako instytucja opowiada się po stronie Izraela.
Więc nie chcieli wyglądać na proizraelskich. Publikując artykuł demaskujący kłamstwa na temat filmu, ujawniasz kłamstwa tego filmu.
Każdego dnia albo każdego dnia z boku artykuł antyizraelski, pokazujący, wiesz, mam na myśli udowadniający, wiesz, w cudzysłowie, że Izrael jest zły.
Każdego dnia.
Na stronie jest tak wiele artykułów, jeden po drugim, które przedstawiają taki obraz okropny, pokazujący, jak bardzo Żydzi są podwójnie źli, jak bardzo są źli. Więc jeden artykuł. Jeden artykuł o filmie. Nie możesz opublikować? Zapytałem. Przynajmniej dla pozoru obiektywizmu.
Dokładnie, dokładnie.
Dla pozoru obiektywizmu. Czytałem twój artykuł, jest pełen kłamstw o Izraelu, wszystko negatywne.
Oczywiście.
I mamy jeden artykuł. To nie ma z tym nic wspólnego, to nie ma nic wspólnego z wojną, to dotyczy filmu. I nie, nie.
Byłaś zszokowana? Byłaś zszokowana?
Jestem odpowiedzialny, ponieważ Żydzi robią okropne rzeczy w Gazie, a ja jestem Żydem, więc jestem też odpowiedzialny za to, co robią inni Żydzi.
Tak.
Powiedziałem, że całe twoje zachowanie wobec mnie jest całkowicie antysemickie.
Co powiedzieli?
I powiedziałem im, wiecie, wiem, że gdybym rok temu, 2 lata temu powiedział wam, że to, co robicie, jest antysemickie, bylibyście w szoku. Poprosilibyście o przebaczenie, bo jesteście Niemcami. Wiecie, teraz jeśli powiem wam, że to, co robicie, to antysemityzm, to prawdopodobnie zła droga. Odznaka honorowa dla was, wiecie, tak, ja też jestem przeciwko Żydom. Powiedziałem mu, słuchaj mnie, piszę dla ciebie od 17 lat. To był zaszczyt pisać dla takiej strony jak ta, ale nie dołączę do żadnej. W żadnym wypadku. Antysemici, nie będę w tym samym towarzystwie co antysemici.
Niesamowite.
Jeśli nie opublikujecie tego artykułu, już nigdy więcej nie napiszę niczego dla tej strony. Odchodzę. Koniec.
I co się stało?
Więc powiedzieli, okej, a on był trochę zszokowany. Powiedział, okej, dajmy to redaktorowi naczelnemu strony. Nazywa się Giovanni De Lorenzo. Niech sam zdecyduje i wyrazi opinię. Znam Giovanniego De Lorenzo, spotkałem go setki razy. Wiesz, nigdy nie pomyślałem, że jest antysemitą albo że ma w sobie choć odrobinę antysemityzmu, ale musiał podjąć decyzję. W poniedziałek przyszła odpowiedź Giovanniego De Lorenzo. Nie opublikujemy tego artykułu.
Niewiarygodne to wszystko.
Więc powiedziałem, okej.
17 lat, 17 lat, 17 lat.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. I pod koniec dnia, wiesz, żadne inne gazety w tamtym czasie nie chciały tego opublikować, nawet Bild Zeitung czy Welsh. Wiesz, te rzekomo propalestyńskie gazety, bo nikt nie zamierza walczyć o ich stronę.
I w końcu Berliner Zeitung, czyli gazeta z Berlina, wiesz, to bardzo znana instytucja i to komunistyczna lewicowa gazeta. Oni nie lubią tych stron, ponieważ ta strona nie jest wystarczająco komunistyczna.
Więc
Jeśli Tit nie został opublikowany, to go opublikują. I opublikowali.
Wow.
Wiesz, więc berliński Titan to opublikował, a potem zostało to również opublikowane przez Jerusalem Post i przez Izrael Hayom.
Zgadza się. Zgadza się.
Więc o to chodzi, ale to było niesamowite. To jest jak pożegnanie po długim czasie. Pisałem, zawsze byłem, wiesz, kojarzony z tą stroną, wiesz, wszędzie w Niemczech, oczywiście w niemieckojęzycznym świecie.
Tak.
Byłem reporterem Detrite, wiesz, a teraz już nie jestem tym reporterem. I
Co to jest?
nie było innej drogi, nie miałem innej drogi. Jeśli chcesz być uczciwy w dziennikarstwie, jeśli chcesz być uczciwy w swoich relacjach, nie możesz dopuścić do tego ani pozwolić, by antysemityzm zwyciężył.
Zdecydowanie. Dobra robota, Tuvia. Co ci to mówi o tym, dokąd zmierza teraz Niemcy?
Tak jak w latach 30. XX wieku, to samo miejsce, to samo miejsce.
To szokujące.
To smutne.
Tak.
Bardzo, bardzo smutne. To bardzo, bardzo smutne. To bardzo smutne. Idąc ulicami Berlina, słyszę ludzi krzyczących od rzeki do morza, Palestyna będzie wolna. I oczywiście, kiedy do nich podchodzę i pytam, jak nazywa się ta rzeka, nie wiedzą, jak nazywa się to morze. Nie mają pojęcia, nawet nie wiedzą, gdzie jest Bliski Wschód. I pytam ich, czy wiedzą, gdzie jest Bliski Wschód? Zadają głupie pytania, na przykład, czy Bliski Wschód jest blisko Środkowego Zachodu?
A co ja na to powiedziałam?
Myślę, że coś wiedzą. A ja na to, wiesz, mówisz o zachodnim brzegu. Czy zachodni brzeg jest obok wschodniego brzegu? Nie mają pojęcia, nic o tym nie wiedzą, ale idą i maszerują po ulicy, rozumiesz? I krzyczą i wrzeszczą, jakby głosili największą prawdę na świecie. Ale to dotyczy nawet przywódców, to dotyczy mediów, a te strony powinny być jednymi z tych. To są elitarne media Niemiec, mam na myśli, to jest elita elit. Naprawdę, nie ma nic wyżej. To jest nawet więcej niż Spiegel, to się ukrywa. To symbol sprawiedliwego, uczciwego niemieckiego dziennikarstwa, ale tak nie jest.
Ich strony upadły, upadły, teraz popadły w tryb propagandy, jak wiele głównych mediów. I na szczęście, Tuvia, mamy ciebie, który ujawniasz te kłamstwa. Robisz to już od kilku dekad, ujawniając prawdziwe intencje ludzi, ich prawdziwe myśli i kłamstwa.
I dzięki Bogu mamy takich ludzi jak ty, którzy na szczęście potrafią zachować poczucie humoru i wykonują swoją pracę z niesamowitą umiejętnością, ale też z niesamowitym nastawieniem. Więc dziękujemy ci.
Bardzo ci dziękujemy.
W imieniu Żydów dziękuję ci. W imieniu Żydów, w imieniu Jerozolimczyka. Dokładnie, w imieniu Żydów. I zobaczmy też, co się wydarzy w tym roku na Oscarach. I jeśli staną się trochę bardziej wyczuleni na propagandę i zrobią krok trochę ponad to, co robiły media głównego nurtu.
Tak. I to nie jest w Katarze ani w Arabii Saudyjskiej. Mówisz o Stanach Zjednoczonych Ameryki, czyli Arsenalu.
Stany Zjednoczone.
I to są ludzie, którzy powinni przemawiać, wiesz, tacy artyści, którzy powinni mówić w imieniu ludzkiego ducha, równości, sprawiedliwości. Wszyscy ci artyści popierający bojkot, divestment and sanctions i bojkotujący Izrael, bo rzekomo jest zły, to w rzeczywistości banda kłamców.
Banda kłamców, ignorancja i nienawiść.
Smutne jest to, że ci rzekomi artyści są w zasadzie bandą kłamców.
Niestety są też inni, którzy ślepo idą za tłumem jak owce, to druga opcja. Tuwia, z niecierpliwością czekamy, aż twoja książka ukaże się po angielsku. Książka opowiada o osadnikach. Mamy nadzieję gościć cię w Jerozolimie, gdy ukaże się po hebrajsku i angielsku.
Bardzo dziękuję. To była dla mnie przyjemność.
Dziękuję, Tuvia Tenenbaum.
To była przyjemność rozmawiać z tobą. Dziękuję. I dziękuję za całą pracę, którą wykonujesz. Jesteś niesamowitą kobietą.
Dziękuję, Tuwia.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Niech Bóg cię błogosławi.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.